Chłopakom.
O! Okej. Okej. Taki zestawik 12,5 zł na dworcu. <laughs> Stary. 12,5 złotego i dostarczone w minutę. <laughs>
Dojebane to jest.
To nie wiem, co to kukurydza chyba? Rice noodlesy, troszkę mięska. No i co? I klasa.
No i spoko.
No czekaj, w sumie dam tobie kamerkę może, co?
Okej.
Albo...
No, może być.
Może być? Mają coś, piszesz z kimś, czy co?
Nie, ty chłopakom piszę tylko, że kolejka jest. Żeby się nie zdziwili.
Jasne.
Dobra, jest.
O. Żyjesz? Patiro? Ja nie jestem patirą.
<laughs>
No jedyne co to, że mięsko takie... No ja.
Ale oni tutaj w ogóle takie mają po prostu z jakiegoś powodu. My 4 minuty gdzie jemy?
Oj.
To wy.
Ciepłe.
Jak będziecie... Napisałem, że jak będą, to że wyjdę przed wyjście. Ciepłe? Tak oni to kurwa grzali.
Gorące.
Ciekawe.
Jak tam sam makaron jest? No nie no, trochę jest. Mięsko. Oj, mięsko takie suche.
Tak, właśnie podobno oni tutaj tak robią, po prostu i chuj.
<clears throat> Co?
No to mięso, że w tym regionie to robią jakoś tak dziwnie, że ono jest suchsze. Nie, nie z pieska. A ogólnie makaron jak git.
Zajebiście.
Czy jestem dalej obrażony na chińskie żarcie? Czy nie, tyle, że obrażony, co już po prostu tak...
Makaron dojebany, dojebany. Pyszniutki. I jest taki oblany takim mięsnym czymś.
Takim czymś, nie? Mhm.
Zajebiste.
Jadłem podobne, właśnie też na dworcu.
Makaron jest pyszny. Sam makaron mógł jeść. No, w sumie 90% tego dania to makaron. <laughs>
No myślę, że jakbym zamówił, to też makaron, tylko...
Takie wysuszone mięso, że aż chrupało.
Mhm.
Ale dobre.
To... No mi akurat nie smakowało.
Bardzo dobre danie. W ogóle, ty, nie wiem, czy to nie jest najlepsze danie, jakie jadłem w Chinach.
<laughs> Czekaj, ukradnę ci trochę makaronu.
Serio, zajebiste. Strasznie mi smakuje.
Tylko nie ma pał.
Ale czemu mi tak smakuje?
Nie uważasz, że postać Delorda na wyjazdach zrobiła się męcząca dla widzów? Dobra, a ja?
Oj, widzowie, no nie, ja wiem, ja na przykład będąc tutaj nie odczuwam, żeby albo Delord był bezbecki, albo żeby hamował dymy, albo coś. W sensie wydaje mi się, że po prostu część ludzi lubi różne rzeczy.
Znaczy mi się dobrze z Lordem prowadzi streama, jest dobrym skrzydłowym.
No.
Ty musisz być, bo nikt nie ogarnia sprzętu? Kurwa, mam nadzieję, że nikt się nie nauczy. To jest taki plus, człowieku.
<laughs> No.
Oby się kurwa nikt nie nauczył, no nie. Serio, ja... To nie, ja sobie żartuję. To mi daje kurwa tyle.
No ja powiem ci, że jak ja bym miał IRL-a odpalić, to nie wiedziałbym, za co ja się mam wziąć. Jedyny jaki bym umiał, no to na telefonie, nie? Ale...
Jestem subem szabla i jest dramat for real na maksa wkurzający, to daj suba tutaj.
<laughs> Albo mi, o, chociaż nie, mi to na innej platformie to nie. Czy na żywo jestem tak samo wkurwiający? Pewnie ta. Wiemy, że w Chinach się je i że był głód, no ale to co?
No właśnie, kiedy był wielki głód w Chinach i czemu był?
Po wojnie było. Czemu był? No bo jest bardzo fajny kanał, ciekawe historie i są 3 odcinki na temat Chin. I jak będę wracał, to sobie obejrzę. Tutaj jakoś tak właśnie czułbym się niespokojnie oglądając to. A to było po II wojnie światowej, tam pewnie lata 60., 50., bo tak se wymyślili, że będzie dużo Chińczyków i będzie dużo, każdy będzie pracował, a się okazało, że było za dużo Chińczyków, a za mało żarcia.
No, Zbysiu, ja też uważam, że Japonia była super, ale Chiny dla mnie też są super. Ale w Japonii też, w Japonii były podobne problemy, że jesteśmy w Japonii, tylko jemy i że są lagi na streamie. Tylko po prostu było kilka shotów, które dobrze się zachowały i ludzie zapamiętali to jako... Ale uważam, że w Chinach też tak będzie.
No. No w Chinach nie zrobiliśmy nic takiego spontanicznego, że jak nie wiem, jak wy zrobiliście w Japonii, że pojechaliście, no.
No tak, że weszliśmy na górę o 6 rano do innego miasta i tak dalej, tak.
Ale no jedź sobie, tutaj naprawdę to nie jest takie hop siup, nie?
A to specyfika kraju też pomogła.
No nie, no jasne. W Japonii prócz Kac Kyoto to nic tam nie zrobiliście? No ja tak szczerze, ja teraz, jak miałbym ci powiedzieć, co ja pamiętam z waszego, ale no ja też nie oglądałem jakoś super dużo, ale pamiętam no to, że Bruce majtki kupił zużyte, czy coś w tym stylu, nie?
Nie no. Bruce kocha majtki zużyte na środku.
O właśnie.
Weszliśmy na górę, był muscle bar i tyle ludzie pamiętają w sumie. <laughs>
Jest ekipa.
Wiedziałem, że tu będziecie.
Dotarliście.
Zjedliście? Dobre?
Wzięliście dla nas?
To było najlepsze danie, jakie jadłem w Chinach.
No nie wiem tylko czy... No bardzo nie mógł się nachwalić.
Ale...
Co?
Mamy czas? Mamy.
Mamy pół godziny.
Tylko ta kolejka jest, nie? Nie cykamy się kolejki?
Staniecie w kolejce, staniecie w kolejce, będziecie bliżej, dacie znać.
Co brałeś tutaj?
Tak, Drake, tak, tak.
On wziął... Którą ty wziąłeś?
Już za mało ekskluzywności.
To obok. Chyba. Chyba tak.
Tak, 25, no.
Dawaj dwa razy chyba.
To weź 3 razy.
Ej panowie, ale ja nie wiem, czy dla was takie dobre będzie.
A czemu?
No nie wiem.
Trzy razy.
Dobra, będzie.
Oni to w minutę mi wydali.
No. Nie oglądałeś Japonii, bo nie było Demonzika? No ale pewnie są osoby, które oglądały Japonię, bo był na przykład Brusik. Jego widzowie oglądali, nie? Ile będziemy jechać pociągiem? Ile? 2-3 godziny jakoś. 3 raczej.
Proszę nie porównywać.
To mówi, że szybko ci zrobili, tak?
<laughs> No tak.
Minuta.
No tak.
To pierdolimy i pojedziemy.
To jest groszek jakiś?
Mogę prosić?
Co to kurwa jest?
Ej, zbejtował nas, powiedział, że to najlepsze danie, jakie jadł.
To co?
No ale chwalił, nawet bez was chwalił.
No.
Witamy widzowie. Ogólnie ile zapłaciliście?
Weź.
Za co?
Za Ubera.
Nie wiem.
To sprawdź. Bo my 125.
Ile?
125.
125.
Janków?
No.
No.
To nie ma chuja, chyba 70.
No to ja, bo ja prepaya nie zrobiłem.
Trzeba było zapłacić tyle, co na taryfikatorze.
Przecież zresetowało mi się, stary. I prepaya nie zrobiłem.
Pojebany jesteś.
No tak wyszło.
Co, zajmiesz tam kolejkę i zawołasz nas?
Co?
No tam kolejkę.
Ale ta kolejka szybko idzie, chłopaki, no.
Tak?
Po prostu zjedzmy w miarę tak, żeby się nie delektować, tylko wiesz.
Szybko.
O, to dam ci kamerkę, suchar. Jak zjesz.
No zaraz.
No, tak.
Nie no, niech jest przez czas. Mamy 25 minut.
A widzieliście, budują kolejny ten tunel, chłopie budują, jakiś most już jest zrobiony, pojebane.
Tak, no. No i dobre to coś.
Przez cieciorkę było.
Ty.
Albo groszek ptysiowy taki, nie wiem.
Tak właśnie, myślę jak groszek ptysiowy.
Mam dla ciebie pytanie ze znajomości widzów. Jeden z widzów napisał: Amrach wypierdalaj patologia. Jaki miał nick?
Jak?
Amrach wypierdalaj patologia. Jaki to mógł być widz?
Nie wiem, chyba dużo takich jest.
Ja wiem.
No.
Ernie.
<laughs> Oczywiście, że Ernie.
Ernie? A Ernie, no to chyba można.
<laughs> Kto inny by ci tak mógł napisać?
O, chyba mamy.
O, jest chyba trzy.
Jeszcze można kurwą zemścić. Nie. A mamy. A, mamy picie.
Czasami macie picie, no nie? Jak coś.
To wezmę. Co byście chcieli? Wypijesz to zielone?
To Sprite.
No.
Wypiję, wypiję.
No i...
A ty brałeś ten sos sojowy też, suchar?
Nie. Nic nie wziąłem.
Co wzięliście? To moje, tak?
Tak, no.
Ja wziąłem wszystkiego po trochu.
No, tylko bardziej te. Nie, ja też dużo nie biorę, bo...
Ja wziąłem takie jak podali, nawet nie wiedziałem, że tam są przyprawy. <laughs>
Ej, dobra, dobra.
No zajebiste, no według mnie, ale jak to będzie smakować?
Ej, bo to jest ten.
Nie trzymasz kamerki.
Wiem. Tylko się zastanawiałem.
Ej, bo to jest świeże to mięso.
Co?
No, chrupie to mięso.
No chrupkie, takie suche, ale dobre.
Ej, jest ładny kolor ma.
Mi smakowało bardzo to danie. Wyluzuj troszkę, no tak, nie ma promocji, to prawda.
Gdzie promocja?
Sprite jest dokurwiony w Azji? No nie piłem, ale ktoś już pił.
Ja wiem. Byliśmy w pociągu. W pociągu byliśmy.
Proszę? Ja też piłem?
No, łyka tam.
A kurwa.
Taki sam jest.
Ale nie bałem chyba.
Co, ostrość?
O, jest ostry, no.
No jak dodaliście ostrej przyprawy, <laughs> no to pewnie będzie ostry. Masz podziękować za suba podobno.
Hmm?
Masz podziękować za suba podobno.
Tylko jest suba, kolega.
A, dzięki Jadniu.
Jacku walczy z pałeczkami? To nie jest walka, to jest droga wojownika.
Tak jest. Ale powiem wam,
Ty masz paszporty wszystkie, no nie?
ja mam taki charakter, że ja po prostu lubię się wpierdolić z takimi rzeczami, jak jestem gdzieś za granicą. Nie umiem jeść pałeczkami, ale sprawia mi to przyjemność, że mi to wypada z mordy i z pałeczek. A może kiedyś się nauczę.
Bardzo w ogóle dobrej jakości mają te plakaty na ścianach.
No.
Że drukują je w takiej zajebistej rozdzielczości.
No ja myślę, czy to jest w ogóle wyświetlone.
Nie wiem, wydaje mi się, że to są podświetlone plakaty po prostu.
No.
Ale zajebista jakość jest tego druku.
Dlaczego ja nie dostałem jajka?
Dobra.
A może jest, dobra, schowane.
Ej, panowie. To jest najświeższe jedzenie.
Dobra.
Aj, bardzo, no.
Ja powiedziałem, że to było najlepsze danie chyba, jakie zjadłem w tych Chinach. Za 12,5 złotego zestaw z kolą. Na dworcu.
Ej, stary, to jest tak świeże wszystko, mam wrażenie.
No, makaron zajebisty.
Makaron jest fest dobry.
Makaron jest pyszniutki. Mięso też fajne, takie inne, ale fajniutkie.
Kolor ma zajebisty, taki...
Fajne, fajne jest, no.
Bardzo dobre.
W Chinach nie ma podatku cukrowego, dlatego. <laughs> Stary, na dworcu 12,5 złotego za zestaw z kolą? Przecież styl. To jest to, że te Chiny po prostu warto sobie, pewnie jak ktoś jest podróżnikiem, to warto po prostu. No, że w ogóle tak chyba w całej Azji jest tanio w miarę. W Japonii też jest tanio, ale trochę drożej, ale wciąż w chuj tanio. Więc jak przyjeżdżasz do Azji, to właśnie warto sobie zaplanować miesiąc albo nawet dwa wolnego. <laughs>
Ja słyszałem, że Wietnam jest mega fest fajny.
I po prostu sobie podróżujesz i podróżujesz naprawdę tanio. Tylko trzeba przejechać na długo, żeby się opłacało, bo lot jest drogi. W Polsce takie 60 zł? Nie no. 45. Może nawet 40 by się dorwało.
Kolą? No dobra, może. Ach, te straszne komunistyczne Chiny XD. No ale jak tak gadasz, to w sumie czemu się nie przeprowadzisz, widzu? Jak już wie.
A to nie była ironia?
No chyba właśnie nie.
Przesadziłem z tą olejem. Tam jest to chili olej flakes taki.
No. Też. Myślałem takie ostre.
Za 19 minut pociąg. Kiedy wracacie, bo ja już tęsknię? Czemu to wyrzucasz?
Bo mi spadło.
Aha. No widać, że twoje... Jackuła białe, twoje czerwone.
No.
Twoje też.
O, ostre, no.
Trochę masz czerwonego na
Jest.
Weź więcej. <laughs>
Biorę puszki do Polski, bo skałce po 1 zł, no ale to przecież muszę mieć taki ten... Taki znaczek do zwrotu, no nie? Chyba. Jest strasznie śliska narracja, że dałeś jedno ziarenko na moją tackę.
Śliska.
No śliski jest Paweł.
Dobra. Ojebałem.
Też jestem gitem już prawie.
Bierzesz inną puszkę z tym znaczkiem, przykładasz i wpychasz tą bez znaczka S? Tak można?
Ej, idę im przetłumaczyć, że to było najlepsze jedzenie, jakie jedliśmy. Znaczy, jakie jadłem.
Czyli dobre polecenie było.
No, to było.
Widzisz, kurwa, jak znalazłem.
Ej, świnka dobra jest. Ten
Bardzo dobre, no.
A, chcesz te? Sorry.
Marnotrawstwo Goszusia.
<laughs> Chłopie, Jacku. I co, Jacku, dobre jak na chińskie?
Idę powiedzieć im.
Makaron, no, do mięsa się już nie mogę przekonać, ale makaron spoko.
Suchar, pokaż, pokaż.
Można się przekonać do mięsa?
Pokażę.
Bardzo dobre.
Co?
Co tam jest?
<laughs> Na kuchni pokazuję. <laughs> Zadowolona. Babka nie wie, co się dzieje. Nikt jej chyba nie komplementował.
O, owa. Bądźcie mili dla ludzi, widzowie. Nas możecie pierdolić, ale dla ludzi warto być miłym.
Ona chyba wyjebana, ona chyba wie o tym, bo...
Ty właśnie, czemu ja dostałem na tackę? Co ona wie?
Ona chyba wie o tym.
Co o czym?
No bo tak... Nie czuli się zdziwieni. <laughs>
<laughs> Wie, że robi dobre.
No.
No, bardzo dobre.
Bluzę sobie ujebałem, to nic.
Dobra.
Dobra, bo za 12 minut mamy?
Myślę, że powinniśmy iść, chłopaki.
22 mamy?
Przez 26 chyba, tak? Czy nie?